Nie piłem jeszcze tego piwa, ono jest tutaj najdroższe, bo reszta jest po... I tu jest jeszcze za euro 9, ale reszta jest poniżej euro. Także spróbuję sobie to. Euro 9. I co? Porównamy go do najtańszego jakiegoś piwa, czyli no chyba tego. To jest 39 centów. W małej puszce. Nie biorę dużej, bo jak jest takie tanie, to może być niedobre. Ale jest też w większej puszce za 55 centów. Także biorę, sobie przetestujemy i zobaczymy, czy droższe równa się lepsze. Ogólnie w Niemczech piwa to są poniżej euro wszystkie lub lekko powyżej. No i słuchajcie, mamy do przetestowania dwa piwa. Te droższe, w sumie euro 9 to nie można powiedzieć, że jakoś mega drogie, ale najdroższe, które było w markecie. No i najtańsze, w mniejszej puszce, bo skoro ma być takie słabe, to po co je w ogóle pić do końca, po prostu spróbować, czy naprawdę jest takie słabe. Także otwieram, próbuję. Dziś zaczniemy trochę inaczej niż zawsze, czyli od tego droższego. Powiem wam, że piana jest taka ciemniejsza, więc to takie piwo chyba nie do końca pilsik czy coś takiego. Dobra, ale próbuję. Nie, zdecydowanie to nie jest takie te normalne piwo, tylko takie z ciemniejszych. Lekki posmak karmela, ale jak na takie ciemne, gdzie ja ich nie lubię, to nawet wchodzi. Teraz drugi łyk wziąłem, no lepiej zawsze w szklankę sobie wlać czy coś takiego, albo po prostu kupić w butelce. No ale że w Aldim nie ma w butelce piwa, no to musiałem wziąć takie. Spróbujmy teraz tego tańszego. Wiecie co, ciężko będzie porównać, bo to jest w ogóle zupełnie inne piwo, to jest Pils, ale po prostu tak ocenimy, które lepsze i tyle. Jeśli ktoś woli Pils, to wiadomo, że nawet tańsze będzie lepsze. Próbuję. Jednak piłem pilsy dużo lepsze. No to jest taki posmak ten metaliczny, gdzie ja tego nie lubię. Nie wiem, jak to opisać. No taki, jak się tak pomlaskacie, pociupiecie, to taki no metaliczny posmak. Nie wiem, czy to od tej puszki, czy z butelki inaczej by było, czy są te piwa w butelce w ogóle. Bardzo słabe piwo i mimo, że to jest mała puszka, tego na przykład nie dopiję. Ale już te piwko, mimo że ciemne, a ja ich nie lubię, to naprawdę spoko i te spokojnie sobie mogę dokończyć. Także tyle z testu. Droższe, lepsze, smaczniejsze. Udanego weekendu. Cześć.